Najlepsze komentarze Polaków na temat rozstania Agnieszki Kaczorowskiej z mężem. Barbara nie zdaje sprawy, że dzieci skrzywdziła. Jest ciężko wychować samemu w tych czasach, przemyśl. Wychowawczo jedno z trudniejszych miast. Krystyna, jesteś rozwódą. Rozwóda, czyli rozwódka, tylko taka większa. Idąc na imprezę z panią Barbarą, wiesz, że prawdziwa zabawa zacznie się dopiero, jak położymy spać najmłodszych. Nela, nie istnieje mnie to. Pani Malina, reformatorka języka polskiego, odrzuca podwójne przeczenia oraz ortografię. Jacek, walić to, moja sąsiadka zjadła męża na śniadanie. To sensacja, piszcie o niej, zasługuje na to. No, z pewnością. Władysława, no i dobrze, nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka, to indywiduum. I tu możemy jeszcze myśleć, że chodzi o kogoś z artykułu, Kaczorowską, męża. Otóż nie. Pan Bolesław prosi, żeby uiścić opłatę w walucie chińskiej. Dajcie jen i jemu spokój. Pani Ula i mechanizm wyparcia. Jesteście fajni, trzymajcie się i kochajcie. Dzieci wychowujcie, pa kochani. Jolanta. Jaka to gwiazda? Dzołszyna zagrała w głupim serialu. Dzołszyn, taki polski inżynier, to Netflixowa adaptacja. Pan Tomasz i taka terminologia bardziej ze świata gier komputerowych, to normalka, ktoś mu podbierał mod z Ula. Poznaliśmy też fajne nowe określenia, tak jak u pani Eli, a taki sposób miała na udane małżeństwo, a tu wszystko diabli wzięli przemundżołek. Oraz u pani Ewy. Kto z taką miągwą miuczydlem długo by wytrzymał. Łukasz i jego poradnik, jak ozdobnie wykańczać torty, kładę na to brązowego batona. Małgorzata. Dla mnie to są ludzie pojebani ci aktorzy. Kiedyś to byli aktorzy. Teraz to szluje. Paweł. Tak myślałem, łysy nie ma szans na nic. Mamy też komunikaty szyfrowane. Paulina. Jeszcze jedna niejednoaksukę do filmu. Rebusy. Koza i Shiba Inu na TV. Zestra każdy. I jeszcze więcej rebusów. Kupa mnie to obchodzi. Świnia, koza, Shiba Inu, kupa. Tutaj u pani Alicji myślałem, że to jest rodzaj jakiegoś takiego retro wulgaryzmu. Kabarecik trwa mać, ale pod innym artykułem na ten sam temat wyjaśniło się. I myślę, że nie ma lepszej okazji niż ten komentarz, żeby zaprosić Was na moje występy październik, listopad. Wrzucam oba naraz, bo wrzucam październik, to pytacie, kiedy listopad. Wrzucam listopad, to pytacie, kiedy w ogóle będzie śnieg. To jest oba naraz, proszę bardzo sobie spojrzeć i przyjść. Ludzie, co wy będziecie w tych domach siedzieć? Zdzisław. Święta Pitunia wszystkich brała. Święta Pitunia, patronka ogrodników.